Cześć, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji, jestem właśnie po seansie pierwszych 5 odcinków nowego reality show, jakim jest Prince Charming. I dziś chciałabym Wam powiedzieć, czego możemy nauczyć się od księcia. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jest to show randkowe. Formuła jest dość standardowa, czyli kilkanaście osób walczy o serce jednej konkretnej osoby, w tym wypadku księcia. Natomiast to, co nie jest standardowe na rynku polskim, to grupa, którą tworzą uczestnicy. Jest to grupa homoseksualistów i nasz książę, o którego rękę walczą, również jest gejem. Jest to nowość na rynku polskim i tym bardziej myślę, że warto tej produkcji się przyjrzeć. Chciałabym się jednak przede wszystkim dzisiaj skupić na wątku edukacyjnym. Czego możemy nauczyć się od samego księcia? Mi bardzo, przynajmniej w tych pierwszych 5 odcinkach, które do tej pory obejrzałam, spodobało się to, jak książę, czyli Jacek Jelonek, podchodzi do wyboru konkretnych osób, czy to do zaproszenia ich na randkę, czy też do eliminacji konkretnych osób z programu. Czym się kieruje, co jest dla niego najważniejsze. Myślę, że tutaj pod tym kątem możemy się od niego wiele nauczyć. Przede wszystkim nasz książę bardzo jasno komunikuje to, czego on w związku chce i czego w związku nie chce, jakie wartości są dla niego ważne, jakie zachowania są dla niego ważne i jakie zachowania są dla niego nieakceptowalne. I w momencie, w którym ktoś zachowuje się właśnie w taki sposób, który dla niego nie jest takim sposobem akceptowalnym, który wychodzi poza te granice, które on określił, to mamy w show do czynienia z takimi bardzo otwartymi rozmowami pomiędzy właśnie księciem a jednym z kandydatów. I w tych rozmowach nie ukrywam, że ta dynamika przypomina trochę dynamikę bardziej rodzica, jakiegoś mentora z dzieckiem, bo faktycznie Jacek Jelonek wydaje się być dojrzalszy tutaj w pozycji tego księcia. To może wynikać chociażby z tego, że on jest starszy od wielu uczestników i być może ma już większe doświadczenie chociażby zawodowe, życiowe, jest na innym miejscu w swoim życiu. Natomiast faktycznie te rozmowy wyglądają czasem trochę wychowawczo, aczkolwiek ja uważam, że to jest plus tego programu, bo ma to taki właśnie aspekt edukacyjny dla młodych ludzi, którzy poszukują miłości. Mi momentami tak naprawdę to show przypomina nawet projekt Ladies, jeżeli o to chodzi. Kolejną rzeczą, za którą chciałabym pochwalić Jacka Jelonka, i produkcję, jest to, że on się nie śpieszy ze swoimi wyborami. Ja nie chcę spoilerować Wam tego programu, natomiast on daje sobie czas na to, by faktycznie każdego z uczestników dobrze poznać i by nie kierować się pierwszym wrażeniem. On to podkreśla, że to pierwsze wrażenie może być tak naprawdę błędne i nie chce oceniać kogoś na podstawie jednej wypowiedzi, jego uśmiechu czy wyglądu. I tutaj Jacek Jelonek ma rację, dlatego że niestety, ale wszyscy możemy być ofiarami pierwszego wrażenia, jakie robią na nas inni ludzie. Na to, by wywrzeć na kimś pozytywny wpływ, mamy zaledwie kilka sekund i przez te kilka sekund może stworzyć się tak zwany efekt aureoli, efekt anielski albo efekt diabelski, który jest jego przeciwieństwem. O czym mowa? Kiedy poznajemy kogoś i jeśli poczujemy przez te kilka krótkich sekund do kogoś sympatię, spodoba nam się coś w tej osobie, powie coś interesującego, to możemy mieć do czynienia z efektem anielskim, efektem aureoli. On objawia się w ten sposób, że za każdym razem, kiedy później będziemy z tą osobą przebywać, rozmawiać, kiedy będziemy o niej myśleć, to będziemy dawać jej tak zwaną taryfę ulgową, będziemy ją postrzegać w trochę lepszy sposób. Nawet jeżeli ona zrobi coś, co wykracza właśnie poza te nasze granice, to możemy spojrzeć na nią łaskawie i trochę ją idealizować. Znów efekt diabelski jest przeciwieństwem tego. Jeżeli ktoś zrobi na samym początku na nas jakieś negatywne wrażenie, powie coś, co nam się nie spodoba, spojrzy się na nas w taki sposób, który może jakoś nas na przykład odrzucić albo przestraszyć, to możemy traktować tę osobę później na przykład gorzej od innych. Możemy nadawać jej cechy, których nie ma i są to tym razem cechy negatywne. Więc Jacek Jelonek najprawdopodobniej, zdając sobie z tego sprawę, postanowił nie ulegać impulsowi i faktycznie lepiej poznać kandydatów i przyjrzeć się ich zachowaniom w różnych sytuacjach. Chciał ich poobserwować i nie zwracał uwagi tylko na to, czy ktoś jest przystojny, czy ma ładny uśmiech i co powiedział podczas pierwszej rozmowy, więc to również jest jak najbardziej na plus. Kolejna rzecz, na którą ja zwróciłam uwagę właśnie w tym show, to jest to, że niemal każdy uczestnik podkreślał to, jak właśnie nasz książę jest Oszałamiająco przystojny, do tego stopnia, że paraliżował uczestników. No i wszyscy dziwili się, że jest singlem. To się powtarzało wielokrotnie. Osoby, które wchodziły do programu i widziały tego właśnie głównego naszego kandydata, dziwiły się, że on jest sam. Takie zdanie, jak tak piękna osoba może być samotna, jak może być singlem, powtórzyło się wielokrotnie. No i chciałabym się nad tym też chwilkę zatrzymać, bo faktycznie Jacek Jelonek jest obiektywnie bardzo atrakcyjnym mężczyzną, ale zwróćmy też uwagę na zachowanie uczestników. Oni byli nim bardzo onieśmieleni. Wręcz niektórzy byli zdystansowani, zachowywali się w nienaturalny dla siebie sposób. Wszystko dlatego, że on wydawał im się nierealistycznie piękny, idealny. No i tak atrakcyjne osoby często mogą tak wpływać na innych ludzi, mogą ich właśnie paraliżować, więc już na samym początku może powstać pewnego rodzaju dystans. I tutaj, jeżeli taka osoba nie jest sama z siebie bardzo otwarta, jeżeli nie zrobi pierwszego kroku, no to może spodziewać się, że po prostu wiele osób będzie obawiało się zrobić ten krok. Wiele ludzi będzie też myśleć, że tak atrakcyjna osoba jest zwyczajnie zajęta, że jest z kimś, dlatego też nie będzie nawet się starać. Ludzie też nie chcą zostać odtrąceni, a w przypadku tak atrakcyjnych osób to prawdopodobieństwo wydaje się być wysokie. Kolejną sprawą, z powodu której takie osoby mogą być długo singlami, jest właśnie to, że przede wszystkim wszyscy dookoła zwracają uwagę na ich piękno zewnętrzne, a nie na to, jacy są w środku. Do tego, żeby poznać ich wewnątrz, potrzeba zazwyczaj więcej czasu, dlatego że ludzie skupiają się na ich aparycji, która ich onieśmiela, przyciąga i wielokrotnie mogą też przyciągać właśnie osoby, które przede wszystkim zbliżają się do nich, dlatego że są tak atrakcyjne. I odróżnienie tych powodów, tych intencji może nie być łatwe i może też zabierać wiele czasu, dlatego też często po seriach różnych porażek takie osoby są po prostu same. Często też bycie singlem jest po prostu wyborem, jeżeli jesteśmy sparzeni po wcześniejszych związkach. Tutaj nasz książę mówił o tym, że był wielokrotnie zdradzany chociażby. To możemy sobie dać czas na to, by pobyć samemu i nie ma w tym nic złego. To jest taka bardzo świadoma decyzja, że wolę być sam, przynajmniej przez jakiś czas mojego życia i poczekać na kogoś, kto rzeczywiście będzie wartościowy, kto będzie podzielał moje wartości, kto będzie miał podobne podejście do życia i będzie szukał tego, co ja, niż skakać z jednego kwiatka na kwiatek i przechodzić z jednego związku do kolejnego.
Więc tutaj tak naprawdę to jest tak, dla nas taka lekcja, że nie każdy atrakcyjny człowiek po pierwsze musi być zajęty i nie każdy atrakcyjny człowiek cały czas musi z kimś być. Może być jego świadomą decyzją to, że woli unikać sytuacji, które będą dla niego na przykład toksyczne, osób, które będą chciały go wykorzystywać i może wybrać oczekiwanie i taki świadomy wybór partnera na życie. Kolejny wątek edukacyjny wiąże się z różnorodnością, jaką mamy w programie. Ja zastanawiałam się, jak będzie wyglądał casting, kto pojawi się w gronie kandydatów, jaki to będzie typ mężczyzn. Wcześniej już było wiadomo, kto jest naszym princem. Natomiast nie było wiadomo od początku, jacy będą ci jego właśnie kandydaci. I najpierw myślałam, że być może to będą tacy panowie podobni do niego, ale nie ukrywajmy, gdyby każdy wyglądał tak jak nasz idealny książę i gdyby każdy miał podobny background, czyli jakieś wcześniejsze takie doświadczenia, na przykład modowe, to ten program byłby po prostu nudny. I tutaj wśród kandydatów są bardzo różni panowie i z wielu względów to jest dobrze. Z jednej strony po prostu ten program nam się ciekawie ogląda, bo to są ludzie z różnymi historiami, z różną osobowością, różnie wyglądający, ale przede wszystkim to jest takie pokazanie tego, że pewien stereotyp geja, który często mamy, on jest tylko stereotypem, czyli nie każdy gej jest takim gejem, którego najczęściej widzimy w produkcjach filmowych, który jest przyjacielem na przykład Carrie Bradshaw w Seksie w Wielkim Mieście i oczywiście wśród homoseksualistów są tak wyglądające i zachowujące się osoby, ale jest też cały przekrój innych ludzi, którzy mają zupełnie inną osobowość, inne zachowania, inne gusta. I tutaj widzimy ludzi, którzy przypominają tego przyjaciela Carrie Bradshaw, ale też wytatuowanych od góry do dołu, takich, którzy całe życie poświęcili jakiejś dziedzinie sportu na przykład. Tutaj są osoby, które mają bardzo silny pierwiastek męski, takie, które mają silniejszy być może pierwiastek kobiecy w sobie. <clears throat> Są różni, jeżeli chodzi o ich doświadczenia, o ich historię, o ich osobowość. I no tak na logikę, jeżeli myślimy o osobach heteroseksualnych, czy o kobietach, czy o mężczyznach, to przecież w takiej grupie kobiet wszystkie jesteśmy inne.
I porównywanie mnie z jakąś dziewczyną przypadkową, która idzie na ulicy, nie ma zupełnie sensu, dlatego że łączy nas tylko jeden czynnik. Jesteśmy po prostu kobietami, ale najprawdopodobniej mamy inną osobowość, inny temperament, inną historię życiową, inne doświadczenia, inne przekonania, inne zachowania. Także wrzucanie wszystkich osób homoseksualnych, wszystkich gejów do jednego worka jest krzywdzące i tutaj ten program do tej pory myślę, że się z tym mierzy i pokazuje nam faktycznie, że wśród osób homoseksualnych jest też różnorodność. Co więcej, pokazuje nam tak bardzo prawdziwie tą grupę i pokazuje też to, że wśród homoseksualistów są też osoby, które na przykład nie lubią pewnego rodzaju homoseksualistów i może na tym tle też dojść między nimi do starć. Tutaj nawet pomiędzy uczestnikami dochodzi do takiej kłótni, w której jeden z nich jest oskarżony o homofobię i to się dzieje w ich gronie, więc takie sytuacje też mogą się dziać, więc to jest kolejna taka wartość edukacyjna dla nas, że faktycznie bardzo może być różne podejście do tej swojej orientacji. Niektórzy z uczestników są z niej dumni, natomiast inni musieli dochodzić do tego, by zaakceptować to w sobie, by dojrzeć do tego, by powiedzieć też światu o tym, że są gejami i przebrnęli przez ciężką ścieżkę. W związku z tym mogą też borykać się z jakimiś trudnymi wspomnieniami, które w towarzystwie na przykład osób, które zachowują się inaczej, odmiennie, mogą dotykać, bodźcować te osoby. Podczas oglądania programu zapoznajemy się też z różnymi definicjami, chociażby wyjaśniona jest tutaj przez jednego z uczestników różnica pomiędzy homoseksualizmem i homoseksualnością i dowiadujemy się od niego, że określenie homoseksualizm jest źle odbierane przez gejów, dlatego że kojarzy się z tym okresem, w którym homoseksualizm był uważany za chorobę i znajdował się właśnie na liście chorób, zaburzeń pod taką właśnie nazwą. Dlatego tutaj bardziej wskazane i preferowane jest to określenie homoseksualność. I myślę, że to jest taka informacja, o której nie każdy z nas, z której nie każdy z nas zdaje sobie sprawę i czasem zupełnie niechcący można kogoś urazić. I to też jest informacja dla osób, które mają właśnie orientację homoseksualną, że po prostu ludzie, którzy są hetero i którzy tak bardzo nie interesują się na przykład taką tematyką, zwyczajnie naprawdę mogą tego nie wiedzieć i czasem mogą powiedzieć coś, co was zaboli, bez jakiejkolwiek złej intencji. Tak jak powiedziałam wcześniej, nie chciałabym tutaj za dużo spoilerować, ale chciałabym powiedzieć o jednej ważnej dla mnie kwestii, myślę też interesującej dla Was. W programie będą osoby, które już się wcześniej znały. W jednym pokoju mieszka dwóch eksów, ludzie, którzy byli ze sobą kiedyś w związku. Są też osoby, które spotkały się na tak zwanych aplikacjach branżowych, jak to określił jeden z uczestników. I to nie jest tak naprawdę nic takiego bardzo zaskakującego i myślę, że nie dopatrywałabym się tutaj żadnego rodzaju oszustwa czy spisku. Najzwyczajniej w świecie osób homoseksualnych w Polsce jest statystycznie mniej niż osób heteroseksualnych, mniej ich więc będzie na Instagramie, mniej ich będzie na Tinderze, w różnych aplikacjach i mniej będzie kandydatów, którzy będą chcieli wziąć udział w takim właśnie show. I z dużym prawdopodobieństwem, jeżeli ktoś jest w takiej aplikacji branżowej, to już go widzieliśmy, zamieniliśmy z nim kiedyś słowa, nawet jeżeli z nim nie rozmawialiśmy, bo na przykład z jakiegoś powodu nie jest w naszym typie, to może ktoś już kiedyś przekazał nam jakąś informację o nim. No i myślę, że to może być pewnego rodzaju wyzwanie dla tych uczestników. I z jednej strony to, że jest pewien taki ograniczony wybór i to środowisko po prostu się zna i gdzieś potrafią się zidentyfikować bardziej dzięki tej nowej technologii też, to może być pomocne, bo ja często tutaj mówię o tym zjawisku paradoksu wyboru, czyli im więcej jest tego wyboru, im więcej jest ludzi, tym trudniej jest nam się przy kimś zatrzymać i stworzyć coś na dłużej, no ale tutaj faktycznie ta sieć powiązań czasem jest bardzo skomplikowana i wyobraźmy sobie taką sytuację, że trafiamy do reality show albo gdziekolwiek indziej i jesteśmy w jednym pokoju ze swoją ex, ze swoim eksem. To zawsze będzie sytuacja trudna, to zawsze będzie sytuacja emocjonalna i osoby homoseksualne z większym prawdopodobieństwem w życiu będą miały więcej po prostu tego rodzaju historii. No i na koniec być może najbardziej kontrowersyjna kwestia, czy łatwo jest rozpoznać geja? No tak jak już powiedziałam wcześniej, to są bardzo różne osoby i to zależy chociażby właśnie od stylu zachowania, od sposobu bycia, od tego pierwiastka kobiecego czy męskiego w mężczyźnie. Natomiast chciałabym właśnie zwrócić uwagę na to, że to nie jest widoczne gołym okiem bardzo często i geje nie mają informacji na swoim czole, że są homoseksualistami. W związku z tym też musimy sobie, drogie panie, zdawać z tego sprawę, że niejednokrotnie mogłyśmy mieć złamane serce właśnie przez osobę, która po prostu jest homoseksualistą i dlatego nie zwróciła na ciebie uwagi, dlatego nie odwzajemniła twoich zalotów, bądź nie chciała z tobą pójść na randkę, a nie dlatego, że na przykład z tobą jest coś nie tak. Mówię o tym, ponieważ naprawdę myślę, że wielokrotnie w swoim życiu każda z kobiet mogła zwrócić uwagę na mężczyznę, który jest właśnie gejem, dlatego że tak jak widzimy w samym programie, to często są bardzo atrakcyjni, zadbani fizycznie, ale też intelektualnie mężczyźni, którzy mogą kobiety zaciekawić. Daj proszę znać w komentarzu, czy widziałeś już polską wersję Prince Charming i co o niej sądzisz. A jeżeli zbierasz się do obejrzenia tego programu, to co tobą kieruje? Jeżeli ten film podoba Ci się, to daj proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to subskrybuj go i zostań proszę ze mną na dłużej. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to zapisz proszę w komentarzu słowo książę. Ja dzięki temu będę wiedziała, kto słucha mnie do samego końca. I dla tych wszystkich, którzy zostali ze mną do końca, przesyłam moc miłości. A na dziś już Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!